Cześć, cześć! Witam Cię na kanale Tworzyć Każdy Może. Ja mam na imię Krzysiek i jedziemy z tematem dalej odnośnie tego, jak tworzyć dobrze produkty z tworzywa sztucznego. Już były przykłady pokazane wcześniej, jeszcze wcześniej były pokazane różne wymagania, które musimy spełnić, aby dobrze wykonać, aby dobrze zaprojektować właściwie model, który chcemy, żeby był wykonany z tworzywa sztucznego. No i był właśnie taki też, był taki przykład, skomplikowany bardziej. Był przykład troszeczkę mniej skomplikowany, czyli taki oto przykład. I o wszystko to, to są uchwyty na pisaki, bo ja tak lubię sobie, kiedyś sobie wymyśliłem, że zrobię sobie taki uchwycik na pisaki, bo było, było zapotrzebowanie w jednej z moich prac. No i z tym tematem to tak naprawdę to trochę się bujałem, bujałem się parę lat nawet i dopiero ostatnio wyskoczyła ta ostatnia wersja, która będzie tą finalną wersją. Ale wracając do tematu, mamy przerobione już dosyć, no, takich konkretów i chciałbym Ci teraz wprowadzić w świat tworzenia kompon- właściwie całego produktu od zera. I tym produktem naszym będzie, uwaga, uwaga, będzie taki oto uchwyt. Będziemy sobie go tworzyć od zera. Będziemy sobie kadzić, będziemy sobie robić go w FreeCADzie i będziemy właśnie go tworzyć krok, pół, part, part po parcie, czyli komponent po komponencie. I jeszcze tutaj coś jest. Mamy w sumie raz, dwa, trzy komponenty. Tak naprawdę tam jeszcze jest taki jeden malutki, czwarty. Jak, jak to rozkręcę, to Ci pokażę, o co chodzi w ogóle. Ale mamy w sumie tutaj cztery komponenty. Tego nie będziemy modelować, bo to są gotowe elementy. Tego też nie musimy. No chyba że będziesz bardzo chciał, no to jak najbardziej, bo wtedy będziesz mieć wszystko jakby w, fajnie w, w kadzie, co będziesz mógł potem renderować. E, oczywiście to nie musi być coś takiego, bo to może być coś, co ty sobie sam wymyślisz i będziesz chciał na przykład to potem sprzedawać, na razie rozeznać się w, w rynku, czy w ogóle ktoś takiego coś chce i w ogóle takie tam, także ja rzucam teraz na tapetę coś takiego i będziemy sobie to rozwijać krok po kroku. Będziemy na razie tworzyć model, który ma nam stworzyć funkcję, czyli mamy sprawdzić jego funkcjonalność, czyli wydrukujemy dokładnie to tak jak teraz jest, bo to jest na razie model, który faktycznie nie ma wersji, przyznaję, nie ma wersji tej, która by poszła na już na, do technologa, który miałby się tym zająć i walnąć tą produkcję właściwie cały czas tam czaskać, czaskać, czaskać milionami serii. No niestety teraz, znaczy tego, tego, nie, tego nie mam, ale zrobimy to, żeby pokazać Ci, jak właśnie przejść z tego modelu, który ma sprawdzić funkcję, do modelu, który trafi już na wtryskareczkę i będzie sobie czaskał właśnie milionowe ilości takich oto śmiesznych uchwytów.
Dlaczego śmieszny? W sumie to jego mm, historia jest bardzo prosta. Ja uwielbiam grać w squasha. Po prostu ubóstwiam i od paru lat już to robię. No i tak przyszło mi do głowy, że w sumie nie widzę, jak popełniam te swoje błędy. Nie wiem, co dokładnie robię źle, więc pomyślałem, że zarejestruję sobie to, na przykład na komóreczce. I tylko nie miałem uchwytu pod komórkę, który by jeszcze podchodził do szyby. No wiem, że można by tam się uprzeć, coś znaleźć na rynku, ale tak sobie myślałem, a czemu sobie tego nie, nie zamodelować? Czemu sobie tego nie zaprojektować? No i tak sobie pomyślałem, dobra, no zaprojektujemy sobie, w końcu mam drukareczkę, mam możliwości, potrafię robić w kadzie, no to jedziemy z koksem. No i tak powstał właśnie taki oto uchwycik. On sobie tutaj, on sobie tak tutaj, ja sobie tak, widzisz, przyciskam, on sobie przylega do tablicy, o, tak zrobimy, dosyć mocno się trzyma. Idziemy tutaj sobie z taką komóreczką, o, robimy takie coś i mamy już tutaj śrubką tą, co Ci pokazywałem, to dokręcamy, żeby on się nie gibał tam góra, dół, czyli nie, bo ta śrubka jest tutaj po to, żeby jak ją puszczę, no to on będzie sobie mógł tak majdać. I jak sobie z tym majdaniem na przykład sobie zatrzymam się, o, pyk, tu, to tylko dokręcam i jest. Koniec majdania, stoi w miejscu. Jeżeli chcę na przykład na boki iść, no to przekręcam. Proszę. Mm. Idzie na boki. Na lewy i teraz na prawy. Wszystkie boki prawie ogarnął. Prawie. Bo mamy właśnie te kąty, mamy te kąty, czyli to się już tak fajnie majda, ale nie mamy niestety tych kątów. Czyli nasza komóreczka niestety nie może iść tak. To jest pewne, mm, pewna niedoskonałość niestety tego produktu. Troszeczkę mi czasami tego brakuje i przyznam szczerze, że jeżeli wpadniesz na to, jak to zrobić podczas tworzenia tego produktu razem z Tobą, no to szacun. To nie jest zbyt proste, ale to jakoś trudne też nie. No w sumie jakbym się uparł, to bym to zrobił, tylko no może na razie czasu nie ma. Ale w każdym razie ciekawe byłoby, jakbyś mi pokazał nawet, a przedstawił jakąś propozycję, jakbyś to zrobił. To nie jest tak, że ja chcę to jakoś wykorzystać, po prostu yy, jestem ciekaw. To jest tylko dla mojej jakiejś tam informacji. Zresztą ja się z Tobą dzielę tym, to może podzielisz się ze mną, jak zrobić tym, jak zrobić e, to rozwiązanie, żeby się jeszcze tak kręciło. Także zapraszam do kreatywnego działania i dzielenia się może ze mną jakąś tam wiedzą albo po prostu jakimiś poradami, które mógłbym wykorzystać, żeby to, ten trzecią, tą trzecią oś zrealizować obrotu. Dobrze, to przejdziemy zrobić teraz tak. Będziemy sobie, mamy, mamy nasz, mamy nasz już target, który będziemy sobie właśnie realizować. I będziemy realizować pierwszy ten tutaj, ten tutaj taki duży part, komponent, część. Ona się, widzisz tutaj, o, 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 chodzi tak góra-dół, żeby się właśnie komóreczka różnego rodzaju, różnego, różnej wielkości tutaj się mogła zmieścić.
Także no, nie ma jakiejś dużej regulacji, jeżeli chodzi właśnie o ten, o dopasowanie komórki, po prostu działamy na jakieś tam odkształcenie, czyli polega na tym, że mogę sobie odkształcić to ramię, no i dopasowuję się do tego odpowiednią wielkość komórki. Dobrze, to ja to odkręcę i pokażę Ci, jak wygląda pierwsza, pierwsza część, jaką będziemy modelować. Odkręcamy sobie śrubeczkę. Tutaj widzisz jest, znaczy nakrętkę, tutaj jest śrubka. Do tego jeszcze dojdziemy. I tak. Aha, tutaj jest ta część, o której mówiłem Ci. Pod śrubą jest taki mały krążek, który tworzy nam dystans, żeby to się fajnie obracało. Z pewnym tam tarciem. No, ale żeby się, żeby się jakoś tam obracało, to może nawet nie chodzi o to tarcie, tylko żeby, żeby jak ja docisnę tą śrubą, żeby po prostu nie było zbyt dużego tarcia pomiędzy tym czerwonym elementem a tym w kształcie litery T. Dobrze, także to na razie produkujemy. To sobie odwzorujemy, zrobimy sobie szkic. Może nawet, w sumie nawet jeden wystarczy, o dziwo. Chociaż nie, we FreeCADzie trzeba, trzeba będzie zrobić dwa. To nie jest niestety N X albo coś innego, znaczy niestety, niestety, no. W N X-ie może by to po prostu było o jedną funkcję, tam dwie funkcje mniej roboty. A we FreeCADzie to po prostu będzie mieć dwie operacje więcej. I tyle. Także nie ma jakiegoś dramatu. I dwa szkice, a zamiast jednego. Ale można dobrze, bo bardziej prawidłowo powinno się to robić za pomocą większej ilości szkiców niż, mniej, niż mniejszej. Bo mniejsza ilość szkiców, w ogóle im większy szkic, tym jego edycja jest ciężka, także nie ma co wchodzić w to. Tylko lepiej już robić te kilka szkiców, nawet na poszczególnych, na jednej warstwie, ale innej niż się robi na przykład e, bryły. Ale dobra, nie będę ci teraz mieszać, bo to trochę też, e, no nie to chodzi, żeby ci teraz zawalić jakimiś informacjami. Będziemy sobie robić krok po kroku. Na, w tym czas, ten, no, w tym momencie Ci dziękuję za uwagę i zapraszam Cię do odcinka praktycznego, w którym będę pokazywać, jak wykonać ten oto produkt. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, cześć!